Dużo od siebie wymagasz, wysoko stawiasz sobie poprzeczkę i robisz wszystko, żeby do niej dojść. A może stawiasz sobie wielkie cele i nigdy nie jesteś z siebie zadowolony. Jeżeli czujesz, że ciebie to dotyczy, zostań do końca. Powiem ci o tym, dlaczego tak jest i jak to zmienić. Jak radzić sobie z wewnętrzną presją. Nazywam się Joanna Mielniczuk, jestem psychologiem i od piętnastu lat pomagam budować silną i zdrową psychikę. Zasubskrybuj kanał, jeżeli chcesz być na bieżąco. To jakie wysokie masz wobec siebie wymagania, rzutuje na twój obraz siebie. Nie zadowalają cię drobne sukcesy, wyolbrzymiasz swoje błędy i braki. Na siebie zawsze patrzysz krytycznie, jesteś niewystarczający. Stale masz wewnętrzną presję i do czegoś musisz dążyć. Potrzeba osiągnięć sama w sobie nie jest zła, ale może przybierać skrajną formę. Przez to, co sobie planujesz, ponosisz ogromne koszty emocjonalne, zdrowotne czy społeczne, bo nie ma w swoim życiu równowagi. Jest tylko bieg do mety. I kiedy się do niej zbliżasz, to ona się przesuwa dalej. Towarzyszy temu negatywny głos w głowie, który wytyka ci błędy, wskazuje, co poszło nie tak. Wyrzuca, jaki słaby jesteś. I narzuca coraz większe wymagania wobec siebie. I tu nie chodzi o porównywanie się z innymi, bo ty z innymi się nie porównujesz. Cały czas jesteś zajęty rywalizacją z samym sobą. Największym wrogiem dla ciebie jesteś ty sam. Skąd to się wzięło? Oczywiście wróćmy do początków, czyli dzieciństwa. Kiedy twoje potrzeby emocjonalne nie były zaspokajane. Za, albo były zaspokajane warunkowo. Kiedy zrobiłeś coś dobrze, najlepiej, kiedy się wyróżniałeś na tle grupy, to wtedy mogłeś mieć zaspokojone potrzeby. I nauczyłeś się przez to, że poprzez wysokie standardy wobec siebie samego, to te potrzeby będziesz mieć zaspokajane. Na przykład nie byłeś zauważony czy doceniony na co dzień, ale kiedy przychodziłeś z jakimś sukcesem, dużymi osiągnięciami, to byłeś w centrum, byłeś widziany, doceniany, czułeś się kochany. Więc teraz automatycznie robisz jak najwięcej, I nawet się nie zastanawiasz, czy tego tak naprawdę chcesz. W dorosłym życiu nikt od ciebie tak dużo nie wymaga, tylko ty od siebie. Możesz czuć, że jeśli temu nie sprostasz, to nie będziesz pokochany, nie będziesz ważny dla nikogo. Czujesz się więc wartościowy tylko w momencie, kiedy coś osiągasz. Twoje poczucie własnej wartości zależy od tych wielkich osiągnięć. Czy spełniasz swoje wymagania wobec siebie? W czym ty stawiasz, stawiasz sobie taką wysoką poprzeczkę? W jakich obszarach jesteś dla siebie szczególnie surowy? Mogą to być obszary, na których najbardziej ci zależy w życiu, albo też obszary, których szczególnie unikasz, bo albo coś zrobisz i starasz się być w tym najlepszy, albo nie robisz tego wcale. Takie unikanie chroni przed gorszym samopoczuciem i obniżeniem samooceny. Unikanie chroni twoje ego. Unikasz więc nowych zadań, ludzi czy sytuacji. Na chwilę czujesz się lepiej. Nie zrobiłeś nic, więc nie popełniłeś błędu. Nie miałeś porażki. Ale im dłużej czegoś unikasz, tym bardziej odstajesz w tej sferze. I rozbieżność między tym, co masz w życiu, a twoimi oczekiwaniami względem siebie samego, staje się coraz większa. I znowu samopoczucie i samoocena spada. Jak sobie radzić? Przede wszystkim zastanów się, czego unikasz, co sobie odpuszczasz i w czym chcesz być perfekcyjny. Mogą to być różne formy radzenia z taką wewnętrzną presją. Odpowiedz sobie na pytanie, czy kiedykolwiek z tych obszarów życia byłeś zadowolony. Jeżeli tak, to w którym momencie? Z czego to wynikało? Jakie warunki musiały być spełnione, aby poczuć satysfakcję, zadowolenie z siebie? Czy to zależało od wyniku, który miałeś? Od poświęconego na to czasu? Od opinii, pochwały, podziwu ze strony innych? Odpuszczenie sobie jest trudne, bo wiąże się z brakiem poczucia kontroli, a to jest ze sobą powiązane. Może ci się wydawać, że jak obniżysz sobie poprzeczkę, to coś złego się wydarzy, coś utracisz.
Czego się boisz? Przyjrzyj się temu, czy aby na pewno to przyniesie takie skutki, jakie sobie wyobrażasz. Czy obniżenie tych wewnętrznych standardów niesie za sobą takie koszty? Możesz osiągać swoje cele, możesz się realizować, ale działając na większym luzie, działając swobodnie. Ten schemat jest o tyle trudny do pracy, bo każdy przyklaskuje temu, co robisz. Że aż tyle robisz, że tak się starasz, że chcesz być najlepszy. To jest społecznie premiowane, więc ciężko jest z tego zrezygnować. Warto mieć świadomość, że to, co robisz, dzieje się twoim kosztem. Robisz coś jednocześnie dla siebie i przeciwko sobie. Wymagając tyle od siebie, inni będą cię podziwiać, ale ty za to zapłacisz najwyższą cenę. Zazwyczaj w postaci swojego zdrowia. Osoby z silną wewnętrzną presją, z dużymi wymaganiami względem siebie, najczęściej chorują na depresję, mają problemy somatyczne czy zaburzenia lękowe. Zauważaj, kiedy patrzysz tylko na wynik, a nie na proces. Spójrz na działanie jak na podróż. Nie chodzi o to tylko dokąd zmierzasz, ale najważniejszy jest proces przechodzenia z punktu A do punktu B. Szukaj satysfakcji w tym, co robisz, a nie tylko satysfakcji z wyniku. Doceniaj siebie za kolejne postawione kroki, a nie wyłącznie dojście do mety. Bądź uważny na to, co jest tu i teraz. Patrz na to, jak ty się czujesz. Szukaj dobrych wrażeń, radości, szukaj spokoju w tym, co robisz. Nie patrz tylko w przyszłość, bo nie zauważysz wtedy, jakie piękno cię otacza, ile radości można czerpać z tego, że się czegoś doświadcza, że coś się robi, a nie tylko, że coś się wykona. Nie chodzi o to, żeby sobie odpuszczać, ale żeby działać z wewnętrznym spokojem, a nie w tym wewnętrznym napięciu. Sprawdzaj, jak coś na ciebie wpływa. Ucz się odpoczywać.
Bo w każdej podróży jest ważny czas regeneracji, aby mieć siłę iść dalej. Kiedy idziesz wyczerpany, niezadowolony z siebie, suniesz do przodu, to nie dotrzesz tam, gdzie chcesz. Bądź osobą, która cieszy się chwilą. Traktuje życie jako przygodę, jako wyzwanie, zabawę, a nie walkę na śmierć i życie. Zauważaj sytuacje, w których możesz czerpać więcej przyjemności z życia. Zobacz, jest też tak, że kiedy sobie kiedyś odpuściłeś z różnych powodów, to rezultat był nawet lepszy niż oczekiwałeś. Kiedy działasz na luzie, to wszystko lepiej idzie. Bądź dla siebie wyrozumiały i życzliwy. Przestań być dla siebie katem, który wymaga niemożliwego, który biczuje się za wszystko. Nie bądź dla siebie taką osobą, która wymaga tylko więcej i więcej. Jesteś wartościowy nie za coś, co zrobisz. Jesteś wartościowy taki, jaki jesteś. Jesteś wartościowy, bo jesteś. Może wcześniej tego nie odczuwałeś, ale przyjmij siebie teraz. Jeżeli masz wysokie wymagania wobec siebie, to możesz być równie wymagający względem innych. Trudno żyć z osobą, która jest cały czas niezadowolona i tylko punktuje oczywiście negatywnie innych. I trudno żyć tobie z taką twoją częścią, która to nieustannie robi. Dlatego zacznij od codziennego robienia sobie listy tego, co zrobiłeś, z czego jesteś dumny w danym dniu. Wypisuj sobie wszystko, co zrobiłeś, ale nie idealnie, tylko co zrobiłeś wystarczająco. Doceniaj się za postępy, a nie za wyniki. W planie dnia w pierwszej kolejności uwzględniaj czas dla siebie. Czas na relaks, na przyjemności, na radość. Wypisuj sobie te momenty, w których dobrze się czułeś, żeby w przyszłości robić czegoś więcej.
Nie żyj w takim kieracie jak dotychczas, bo ty sobie narzucasz za dużo. Życzę Ci tego, aby Twoje życie było skuteczne, a jednocześnie lekkie. Jeżeli podobał Ci się dzisiejszy temat, zostaw łapkę w górę, udostępnij ten film dalej i widzimy się w kolejnym filmie. Pa!